No, było ich troszeczkę jeszcze więcej. A przy tym miłym i wspaniałym rozpoczęciem filmu zaczynamy naszą serię FNAF, tylko że tym razem przeszliśmy Custom Nighta w jedynce. Tak jak obiecałem, gramy dzisiaj w Five Nights at Freddy's. Wszystkie noce już przeszliśmy, więc gramy w szóstą noc i w Custom Nighta. A jak coś, teraz zaczynamy pierwsze Custom Night. Ło! Żartowałem, żartowałem. To taki tylko żart. Lecimy z szóstą nocą. <clears throat> Chciałbym miło podziękować, jeżeli ktoś nowy się pojawił na tym kanale. Dziękuję wam bardzo. Tu już nie ma żartów. Szósta noc to już nie są żarty. Napiszcie waszą ocenę, jaki jest wasz ulubiony FNAF. Sobie o tym pomyślałem i przepraszam, że będę mało mówił. Ja jestem bardzo skupiony na szósta noc. To nie są już przelewki. Ciągle się mylę z Foxym, który jak wychodzi, jest napisane słowo Sherry. Jak bardzo często na mnie atakują. To mi się bardzo nie podoba. A i w moim odcinku można było zobaczyć błąd. Tam, gdzie napisałem, że po co miałbym wam pokazać tą ostatnią godzinę w czwartej nocy. A mianowicie jak montowałem filmik, to na końcu stwierdziłem, żeby jak pamiętacie tą przerwę, że temu Bonieczowi się to podoba, że mamy brać przykład, to właśnie wtedy po prostu zapomniałem ten pasek, gdzie mówię, przesunąć, więc jeżeli wam to jakoś mocno przeszkadza, to bardzo was przepraszam. No ja się już rozgrzałem przez Custom Nightem trzeba.
Już szybciej. Lecimy ten paluszek. Wiecie, co jest fajne w FNAFie? Że właśnie... O, właśnie teraz. Był przykład, że jeżeli jakiś animatronik stoi w drzwiach, a ja nie zamknąłem tych drzwi i dopiero co się pierwszy raz pokazuje na świetle, to wtedy mogę jakby... Jest drganie telefonu. O. Ojej, największy błąd, który popełniłem. Uuu, Foxy, Foxy. Dobra. No znacie mnie, wiadomo, co robiłem.
Dobrze, to będzie tak.
Szósta noc zrobiona. Teraz czas na custom night. Szkoda, że to nie było takie proste, jak myślałem.
Nie przedłużać
Dobra, teraz czas na custom nighta. Jeżeli zaliczę bez żadnej śmierci, wygrywam. W ogóle jeżeli wpiszecie datę 1987, czyli The Bite of 87, spowodowanym przez Toy Chicę, pojawi wam się Golden Freddy, co to było na początku odcinka. Więc 4 na 20, tak jak obiecałem. Zaczynamy. No ten odcinek będzie trwał tak z 10 minut. Freddy? Nie. Żeby zrobić... Dobra, mam plan. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, moja taktyka jest na to taka. Zamykam te drzwi i robię tylko tak. Bardzo ryzykowne.
Okej, będę miał na styk baterię. Jestem pewny jednej rzeczy. Wiedziałem. Nie. Proszę. No i teraz już nie jest przyjemnie. Możecie zobaczyć, jak rzadko zużywam energię. Tylko żeby spojrzeć na Foxy'ego i żyć tej samej. Wtedy też macie szansę wygrać na styk. Nie sprawdzam teraz kamery. Spójrz na Foxy'ego. Robię tak. Tak w kółko. Nie dam rady. Foxy kolejny stadium. Ciekawe, ciekawe. Nie wiem, czy wy to też słyszycie, ale bez przerwy słuchać tylko Freddy'ego. Nie można się skupić na czym innym. Nie, nie, no jak to? Ale teraz wytrwać jak najdłużej, proszę was. Foxy! To było ciekawe. Było, jak widać, trochę więcej prób, ale się w końcu udało. I nie powiem, czy na tej, czy na innej próbie. Dobra, wiem, że teraz już jest trzecia AM, ale chcę wam to pokazać. 43%. Czwarta AM teraz już się zmieniła. Teraz to już mogę tylko prosić. Żeby wyszło, nie wiem, z 5 razy to zginąłem, albo 6. Freddy się patrzy, mogę na sekundę pokazać. Ciągle jest blisko. Nie jest, że jest daleko, to jest blisko. Się tylko modlić. Że na ostatnim... Błagam.
Błagam, zmieni się 20. Dobra. Błagam, żeby to wystarczyło. Nie pamiętam, tylko jak 30% na jedną godzinę. Ciekawość mnie zjadła. 14, dobra. Koniec. Błagam. Już bliżej nie mogę być jak nie w tej chwili. Już bliżej. Let's go! Udało się. Powtórzyłem się. Wygrałem. Dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Teraz czekajcie tylko na dwójkę. Oj, tam będzie się działo.